I radzę wam, trzeba to jałóweckę z chałupy pozbyć, bo kiela kupcy naniosą.
No przecież skupcie, że ten mi tu wełnę. I tak śwarnie, nie tak wam te rące chodzą, jak ja nie wiem co.
Psina jak psina, po to zre, żeby dobrze chałupę pilnował.
Jak się napijemy, to od razu rozum do głowy przyjdzie.
Wnet będziesz moja. Ino moja.
Pobłogosław Ojce, pobłogosław Boże, by im się darzyło w stajni i w kumorze. Pamiętaj se, Jasiu, żebyś ją nie bijał, boś ją nie kołysał, ani nie przewijał.
Dowiesz się, Hanuś, dowiesz, które pół dnia dłuższe.